Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo jestem dzisiaj dla Was z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie. Dzisiaj na dywanie nie mamy żadnego jakiegoś hardkorowego przecinaka, ale za to świetny motocykl, który nadaje się na start przygody właśnie z motocyklami. Raz, że jest to motocykl turbożywotni. Tutaj wszyscy, którzy zaczynali od tego przygodę, powiedzą, że to jest bardzo prosty w obsłudze i jednocześnie bardzo żywotny motocykl, a właśnie takiego potrzeba motocykla na start, żeby kupując go nie trzeba było od razu pchać go na serwis, bo coś tam będzie się działo. Bardzo, bym powiedział, pancerna konstrukcja, jednocześnie w miarę fajny budżet motocykla, ale już dwa cylindry, pojemność 500, więc wcale nie jest to taki malutki krążownik, da się też tym troszeczkę depnąć. Ja osobiście bardzo lubię te dwójki od Kawasaki, myślę, że jest to bardzo taki przyjemny silnik, bardzo fajnie to pracuje, więc nawet jeżeli ktoś chciałby się tym i pobawić po mieście, no to myślę, że jest czym tutaj pojechać. Jeżeli szukasz czegoś sprawdzonego, ale przede wszystkim bezwypadkowego, to zapraszam Cię serdecznie do tej krótkiej prezentacji z Kawasaki w roli głównej. Zobaczcie sami, Kawasaki ER-500, czyli tak zwane ER-5, motocykl z 2004 roku, w czerwonym, najszybszym oczywiście kolorze. Myślę, że bardzo fajnie zachowany. Słuchajcie, jak na 20 lat motocykla naprawdę jest fajnie. Trzeba przyznać, że chyba najważniejszą taką zaletą tej konkretnej maszyny jest to, że motocykl jest całkowicie bezwypadkowy i co za tym idzie, cały w oryginale. Napiszemy Wam też to na fakturze, że to jest bezwypadek, no ale gdzieś tam ktoś, kto ma troszeczkę pojęcia na temat motocykli, obejrzy go dookoła i powie, no faktycznie fajnie jest. Począwszy od samego tyłu, te wszystkie elementy tu czy plastikowe, czy nawet te naklejki, przez zbiornik paliwa, tutaj zobaczcie, nawet naklejki oryginalne jeszcze jak motocykl wychodzi nowy, żeby tankować 9.5, te wszystkie tutaj wstaweczki, to wszystko jest fabryczne, łącznie z przednim błotnikiem. No i to, że to jest lakier fabryczny, to umówmy się, to nie jest jakiś nie wiadomo jaki wyczyn, no bo wiele jest motocykli, który taki lakier fabryczny ma, no ale plusem jest to, że naprawdę nawet osoba, która jest jakaś tam, nie wiem, pedantyczna, obejdzie ten motocykl dookoła, no i naprawdę, jeżeli mówimy o lakierze, no to bardzo dobrze jest to zachowane, nie ma żadnej wgnioty, nie ma żadnego jakiegoś zarysowania, jakiegoś ślizgu, naprawdę fajnie to i estetycznie wygląda. Do tego bardzo fajnie zachowany fotel, czyli kanapa gdzieś tam i ona jest fabrycznie takie jakby z dwóch materiałów, więc i to fajnie wygląda, i tu fajnie estetycznie, nie ma żadnych przetarć, rys. Nawet te chromowane elementy, jak chociażby lusterka, czy gdzieś tam tu te czapki od zegarów, osłona tutaj jakby cały ten reling przedniej lampy w chromie, też znowu fajnie zachowany. No wiadomo, jakaś drobna stopa czasu się odcisnęła na standardowo przednich goleniach, tutaj zawsze troszeczkę się utlenia to aluminium, więc to bardzo często tak wygląda, ale no nie chcieliśmy tego lakierować, żeby tutaj nie psuć no, tego oryginału. No sam silnik na fabrycznych uszczelkach, dodatkowo dołożony z takim gmolem w kolorze czarnym, jest też fajnie to wygląda. No ale myślę, że to, jak on się zachował, też jest za sprawą tego przebiegu, bo zobaczcie, 27 700 km od nowości. No co jak na motocykl 20-letni jest naprawdę fajnym wyczynem.
No i jest to na pewno jeden z tych mniejszych przebiegów w Kawasaki R5. Co więcej, on jest w 100% oryginalny. My Wam to też napiszemy na fakturze. Mamy też fajną kartkę z potwierdzeniem, czyli wyciąg z ostatniego przeglądu technicznego na terenie Niemiec jeszcze robionego. I on mówi, że rok temu ten motocykl, bo można tak przyjąć, że dokładnie rok temu miał 26 900, więc fajne potwierdzenie, że po 19 latach miał tyle, a nie gdzieś tam jakieś 50 w pamięci, ale rok później ma niewiele więcej, więc fajnie, że taka kartka z potwierdzeniem jest. No ale oczywiście oprócz tego my dajemy Wam taką kompletną dokumentację do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym na terenie Polski, więc jakby robi to robotę. Wy idziecie już potem bezpośrednio prosto do Wydziału Komunikacji, robicie rejestrację, ubezpieczenie i koniec. I powiem Wam szczerze, jak obejrzycie ten motocykl na żywo, to moim zdaniem też nie będzie takiej sytuacji, że o kurde, tego nie widziałem, tego nie widziałem, bo fajnie to wygląda. No oczywiście, jeżeli przyjdziemy z takim nastawieniem, że jest to no, prawie 20-letni, no 20-letni może powiedzieć wprost, motocykl, no to myślę, że wygląda to ciekawie estetycznie. Co więc więcej Wam muszę powiedzieć? My do motocykla dajemy Wam też taką książkę serwisową. Tu będzie wpisany serwis, jaki my zrobiliśmy przy tej maszynie. Może nie był jakiś duży, ale taki standardowy serwis przygotowujący do sezonu był. Co się jakby w to mieściło, no to oczywiście będziecie mieli cały wpis w książce. No ale oczywiście serwis olejowo-filtrowy. Nowy olej w silniku, zlany teraz jest Motulem 10W40. Do tego oczywiście nowy filtr oleju, nowy filtr powietrza, dwie nowe świece i nowy płyn hamulcowy. I moim zdaniem to sprawiło, że ten motocykl jest bez wkładu finansowego na teraz. Zestaw napędowy fajny, zawieszenie suche, klocki z przodu, z tyłu, z tarczami i bębnem są ok. Opony, no moim zdaniem jeszcze śmiało na tych oponach dałoby się ten sezon przejeździć. Przód może nie jest jakiś rewelacyjny, ale jeszcze tego bieżnika trochę tam jest, więc myślę, że szkoda kasę wydawać. No jeżeli chodzi o oponę tylną, no to bieżnika macie naprawdę sporo, więc jeszcze na tej Michelince myślę, że pośmigacie. No i co, słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do nas do Żardowa, Jaśminowa 20 MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść sobie na tą Kawasaki, przymierzyć się do niej, nawet nią przejechać, więc zapraszam Was serdecznie. No i co? Pamiętajcie też, że jeżeli nie chce Wam się przyjeżdżać, bo nie wiem, bo macie za daleko albo cokolwiek, to wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście. My Wam transport takiej Kawasaki wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak już go sobie zobaczycie, sprawdzicie i przetestujecie. Więc myślę, że to też jest fajna opcja, warto z niej skorzystać. Można też maszynę kupić na raty. Jeżeli macie do tego pytania, znowu dzwońcie. Jestem po drugiej stronie słuchawki do Waszej dyspozycji. No na tą chwilę co? Przekręcamy kluczyk. Cyk, pyk, czerwony guzik w dół, klikamy sobie zapłon. No i już tutaj się fajnie dwucylindrowiec tam budzi do życia. Światełka krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, klakson, kierunkowskaz lewy przód, prawy przód, lecimy na tył.
Wszystko tutaj pod kontrolą, oczywiście czujnik luzu. No fajna też pozycja, bo to jest taki wbrew pozorom, no taka dość wyprostowana. No ale myślę, że całokształt, raz, że tutaj widzimy już ten kolor czerwieni, troszeczkę nas jakby podbudza, żeby tą manetę przekręcić troszeczkę. Fajna kultura pracy w ogóle w tych Kawasaki jest, bo naprawdę jak na dwójkę fajnie to pracuje. Jest fajna zabaweczka. No jak ktoś chce zacząć, zobaczyć, czy to w ogóle jest dla niego, czy chciałby jeździć motocyklem, to myślę, że tutaj nie ma co chcieć więcej. Jeżeli chcecie mieć to cacko u siebie w garażu, dzwońcie, jestem do waszej dyspozycji. No i jestem pewien, że już niedługo ta Kawasaki znajdzie nowego właściciela, być może właśnie wśród was. Lewa w górę. Widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!